Cześć, z tej strony Agnieszka. Słuchajcie, nagrywam dla Was dzisiaj taki pomysł na tag, ponieważ bardzo lubię te tagi z H D F-ki od Craftuli. I słuchajcie, nagrywam dla Was taki pomysł na tagusia z shakerem w formie e, rameczki na zdjęcia. Tak cały czas były tagi ozdobne, a tym razem postawiłam na jakąś, e, jakieś wspomnienie. E, ten szczególny dzień będzie e, i sądzę, że, że to się fajnie sprawdzi. Także słuchajcie, zapraszam Was, żebyście wykonali ze mną takiego naprawdę szybkiego tagusia. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. No i cóż, twórzmy, zapisujmy swoje wspomnienia i mam nadzieję, że, że zrobicie takiego tagusia razem ze mną. Zapraszam. Do wykonania taga będzie mi potrzebna baza. Ja mam ten tag duży, z takimi, tak bardzo na skos, bardziej taki typowy prostokąt. Bardzo je lubię, te okrągłe też, ale te chyba jeszcze bardziej. Może też przez to, że są łatwiejsze do docięcia, jeśli chciałabym je odrysowywać. E, oczywiście chciałabym tu um, umieścić jakiś napis. Nie wiem, czy ten napis niestety mi wejdzie, ten szczególny dzień w takim rozmiarze dosyć sporym, ale tak mi się tutaj spodobał, bo każdy dzień jest szczególny, także ten napis jakoś tak mi bardzo przypadł do gustu. Będę usiłowała i będę się starała go tutaj umieścić. Zobaczymy, co mi z tym wyjdzie. Um, oprócz tego będę potrzebowała kolekcji papierów. Będę e, pracowała na najnowszej kolekcji e, od Craft O'Clock, Sunset Mood. Będę używała bloczku dwadzieścia na dwadzieścia i miksa dodatków. Dodatkowo będzie mi potrzebne mm, mikrokulki. Ja taki woreczek kupiłam sobie w sklepiku. One są fajne, bo nie są ani za duże, ani za małe. Na pewno folijka. Na pewno taśma, w zależności od tego, co będzie, jak, jakie elementy umieścicie w shakerze, no to tak grubą taśmę musicie dopasować. Ja będę używała dwumilimetrowej. Klej i na pewno jakieś nożyczki i, i kość introligatorska, wasza ulubiona. Także nie przedłużając, ja się zabieram do pracy. Jeszcze możliwe, że wykorzystam takie kuleczki z Pentartu, sisal albo gazes, ale to zobaczę dopiero, jak mi się to tak spodoba. I słuchajcie, taki puder będę używała, zakrętka mi co prawda uciekła, ale na pewno tego pudru będę używała do, do odtłuszczania folijki, żeby ona mi się nie elektryzowała. I no i oczywiście mój dziobak. Dziobak, dziobak. I na pewno będę używała jakiegoś pilniczku, pilniczka do do paznokci, żeby opiłować pięknie boki. Ja nie będę ich malować, ja lubię, i to Wam pewnie już powtarzam po raz kolejny, ja lubię po prostu H D F K. Mi nie przeszkadzają te ciemne boki. Jeśli komuś przeszkadzają, no to wystarczy sobie zagessować, czy, czy nawet bezpośrednio pomalować na biało, jeśli macie dobro, dobrze kryjącą farbę akrylową. Ja lubię takie ciemne boki, więc je zostawiam. I zabieram się do pracy. Zapraszam, słuchajcie, do wspólnego stworzenia troszkę mniej typowego taga, tagusia.